Chciałbym o czymś wspomnieć, bo to dotyczy... Czekajcie, teraz chyba niedokładnie słychać. Chciałbym wspomnieć o tym, że jeżeli oddalam mikrofon od siebie, w sensie nie mikrofon, tylko po prostu telefon, no nie? Jeżeli bliżej mam, to mnie wyraźniej słychać, a jeżeli dalej, no to ciszej wtedy, nie? Strasznie słabo mnie słychać, jeżeli oddalam coraz bardziej mikrofon od siebie właśnie, a, a dokładniej jak mam blisko siebie. No przecież nie przykleję sobie do ust telefonu, żeby normalnie gadać. Poza tym nie wywalam pieniędzy na gówno, że no takie coś jak mikrofon, nie? No nic, będę musiał nad tym popracować, żeby mi było wyraźniej słychać, bo tutaj też słychać mniej więcej w tym odcinku. No jak się witałem, to właśnie mnie było słabo słychać. Więc jeżeli nie macie mikrofonu tak jak ja, tylko telefon, to starajcie się dopasować akurat głos tak, żeby nie oddalać za bardzo, ale też za bardzo nie przybliżać, tylko wyrównać sobie. No ale to zależy oczywiście jak komu wygodnie, nie? Także się nie dziwcie, że takie coś się dzieje. Także trzymajcie się, do zobaczenia i narka.